Cześć wszystkim, a dzisiaj w Anglii mamy śnieg. E, taki mały update'ik, przyjechało e, dziesięć kolejnych uli i pokażę Wam długo wyczekiwana rzecz, już jest w kontenerze, zaraz przejdziemy tam. Jest i ona. Jest miodarka na miejscu już. E, przyjechały też ramki, ramki są odrutowane, jak widzicie. Wszystko wygląda całkiem spoko jakość. E, ramki hoffmanowskie. Całe i połówki gdzieś są. Tutaj są chyba gdzieś, gdzieś są połówki, a tam z tyłu. E, a za chwilę spróbuję otworzyć tego potwora. Tutaj jest i ona. Już otwarta. Trochę mi to zajęło ściągnięcie tych e, kartonów. Tutaj mamy do sterowania panel, wyłącznik awaryjny, włącznik. E, zaraz jak tutaj to się otwiera, a to się otwiera z tej strony. Ta strona się nie otwiera. I tutaj nam wchodzi pięćdziesiąt sześć ramek każdego rodzaju. Muszę jeszcze obczaić, bo gdzieś są nóżki włożone, takie gumowe. I obawiam się, że wyrzuciłem je na dwór razem z, z tymi papierami. Jak tutaj widzicie, no to jest ogromna bestia. Ja myślałem, że ten kontener jest duży, ale nie jest. Tutaj mamy dwa otwory. Jeden mamy z tej strony, drugi mamy z tamtej strony. Teraz kwestia tego, jak to tutaj ustawię. Muszę coś wymyślić z tymi ramkami. One muszą lecieć tam do dalszej części kontenera. I muszę jakoś to logicznie ustawić. Tak, tutaj są te trzy nóżki. One podobno ładnie, ładnie tłumią wibracje. Chociaż myślę, że przymocowanie ich do podłoża jest wskazane. Zresztą pytałem, tak, tak mi radzili, przymocować ją do podłoża, mimo że jest tak duża. No i przejściówka, wiadomo, tutaj jest chyba europejskie wejście. Chociaż nie, jest, jest brytyjska końcówka. Tak więc nie wiem, tutaj dostałem jakąś zapasówkę chyba. Fajnie wygląda, jest przeogromna. Muszę jakoś ją logicznie ustawić, żeby dwa kraniki mogły zostać używane. No i tutaj było łatwe dojście do panelu. Ale co jeszcze? Ten kontener jest ustawiony tak mniej więcej, czyli spad jest w tą stronę, bo tam też jest odpływ w ziemi, już Wam pokazuję. Tu jest jeden, tutaj jest drugi odpływ. No i chciałbym po prostu, żeby tam jakieś, wiadomo, ścieki później wypuszczać, jak myję, jak myję sobie pracownię. Co jeszcze? Tak więc tak, muszę ustawić, żeby co najmniej jedno, jeden z kraników był w tą stronę.
Tak sobie teraz myślę, czemu by jej nie wypróbować. E, zobaczyć tylko, jak to wszystko działa. Zaraz będę musiał ją przesunąć jakoś, żebym mógł sterować. Tak jeszcze chciałem dodać, że jest zaskakująco lekka. E, my tutaj w dwie osoby ją lekko, lekko wrzuciliśmy do środka i ona była, ona była przywieziona na takiej wielkiej palecie. Zaraz ją pokażę. Na tej palecie. Ale no, była zaskakująco lekka. Jest zaskakująco lekka. E, zaraz się zajmę, zajmę jej uruchamianiem. Tutaj jest wyłączona. Więc zobaczmy. Dobra, tutaj włączmy. Tutaj wiem, że trzeba zamknąć drzwi. I tutaj mamy sterowanie. Zaraz przesunę sobie, żeby było wygodniej dojść, bo nie mogę, nie widzę e, panelu do końca. Dobra, i zobaczmy. Kompletnie nic nie czytałem instrukcji, no bo przecież kto czyta instrukcję? E, co, nacisnę start. Niech się coś dzieje. O, coś się dzieje. Miodarka się kręci. Kręci się chyba już coraz szybciej. Co ona tutaj pokazuje? Chyba to jest trzydzieści procent. Aha, i cztery minuty trwa trzydzieści procent. Wydaje się, jakby zwalniała. Tak, zwalnia. Eee, zakładam, że to jest trzydzieści cztery minuty trwa całe wirowanie. Eee, zaraz zobaczmy. Odlicza teraz. Aha, i miodarka kręci się w drugą stronę. Czyli rozumiem, że trzydzieści procent w jedną, trzydzieści procent w drugą i za chwilę będzie e, przyspieszać. Tutaj mamy jeszcze pewnie inne tryby. Tu jest jakiś tryb A jeden. Pewnie jak to dojdzie do końca, to się cała... Aha, czterdzieści dwa procent. Tutaj, jak już widzicie, zasuwa. Bardzo cicha i zero. Jak dotkniecie ją, praktycznie nie czuć wibracji żadnych. Co teraz się stanie? Teraz rozumiem, że będzie czterdzieści dwa procent w drugą stronę. No ale upewnijmy się, że tak jest. Miodarka się zatrzymuje. Stop. I druga strona powoli. Ale jak lustro, czyściutka. Zobaczcie. Tak, czterdzieści dwa procent w drugą stronę. Kraniki świetnie wyglądają. Zobaczmy, co się stanie, jak ją otworzę. Tak, wyłącza się, ale nie włącza się od razu.
O, może jechać dalej. A zatrzymałem ją w ten sposób. Teraz siedemdziesiąt procent kręci. Co będziesz kręcić, nie?
Mhm. <laughs>
Czyli cztery minuty, ten pierwszy tryb to, że cztery minuty wykręca miód. siedemdziesiąt procent. Teraz już głośniej, nie? I co tutaj teraz? A nie, ona doszła do siedemdziesięciu procent i to będzie wszystko chyba. To już jest bardzo szybko. siedemdziesiąt procent, muszę przyznać, że jest prędkość. No, pokazałem żonie nowe urządzenie do pracy. Zamknę. Czekajcie, chyba czegoś nie domknąłem. A, nacisnąłem grzyb, grzybka wcześniej. E, pokazałem, pokazałem żonie nowe miejsce pracy. E, zastanawialiśmy się, jak ją tutaj ustawimy. Póki, póki nie wyniosę tych ramek, nie za bardzo mam o czym tutaj myśleć. A, jeszcze chciałem włączyć, bo chcę zobaczyć jeszcze coś. Jeszcze jakieś tryby. E, tak, e, póki nie wyniosę tych ramek, nie mam nawet co myśleć, jak wstawić tą, gdzie wstawić tą miodarkę. Mi się by podobała tutaj najbardziej na tej ścianie, ale zobaczymy. Fajną opcją są e, te dwa kraniki, bardzo mi się to podoba. I zobaczcie, jaki mały silniczek. Ten silniczek za... Ten całkiem mały silniczek zasila e, całą miodarę. Ach. Dobra, ja będę chyba kończył. Nie ma tutaj co więcej pokazywać. E, miodarka na, na sucho idzie, e, więc nie ma jeszcze, nie ma jeszcze co pokazywać, ale fajnie, że przyszła wcześniej, to się wyuczę tych wszystkich trybów, zobaczę, jak to działa, ustawię sobie ją na spokojnie, nie, nie na hura i, i będzie można kręcić wiosną. pięćdziesiąt sześć ramek wchodzi, przypominam. E, tak więc no, powinno być całkiem szybko. Jeżeli ktoś z Was ma takie miodarki, dajcie swoją opinię. E, jeżeli macie jakieś pytania, możecie mi je zadać. Może jakieś chcecie jakieś zdjęcia gdzieś z bliska, jakichś szczegółów zobaczyć wykonania, chociaż tutaj chyba wszystko widać. Były już jakieś recenzje na internecie tej miodarki. Eee, gdzie to było? Nie pamiętam. Na jakimś kanale była już taka miodarka, eee, więc w sumie ja też zrobię jakąś recenzję, jak już e, będzie lato i będziemy kręcić miód. E, na tą chwilę nie ma co już dalej przedłużać.
Jakieś pytania piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem. Jeżeli wy macie jakieś e, zdania o tej miodarce, używaliście jej, używacie, e, chętnie posłucham waszych e, opinii. E, mam nadzieję, że zakup, e, zakup na lata. E, zobaczymy, jak to będzie. Dobra, a wy się tymczasem trzymajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!